Joanna Opozda po raz pierwszy pokazała twarz synka. Na jego widok padniecie. Joanna Opozda do tej pory nie pokazywała w sieci twarzy małego Vincenta. Jednak duma wzięła górę i w końcu Asia zdecydowała się pokazać dużo więcej niż wcześniej. Udostępniła na Instagramie zdjęcie, na którym widać niemal całą buzię chłopczyka. Ten widok wywołał niemałe poruszenie nie tylko dlatego, że maluszek jest naprawdę śliczny. Vincent to wykapana kopia jednego z rodziców. Joanna Opozda chce chronić prywatności swojego synka, choć w jednym z wywiadów przyznała, że czasami ma takie momenty, gdy chciałaby pochwalić się przed swoimi znajomymi małym Vincentem i pokazać w sieci, jak wygląda. W końcu wiele dumnych mam tak robi, choć nie są celebrytkami. W sobotę 29 października celebrytka zdecydowała się wrzucić do siebie zdjęcie z synkiem, na którym doskonale widać jego buzię, oczka i usta. Ta fotka potwierdza słowa Antka Królikowskiego sprzed kilku miesięcy, który cieszył się, że Vincent odziedziczył urodę po mamie. Sama zobacz, duże oczy, usta piękne jak mamusia. Jest przepiękny, mówił do dziennikarki Party, pokazując jej zdjęcie maleństwa. Teraz fani Joasi mieli okazję osobiście przekonać się, że synek to po prostu jej mała kopia. Kropka. Vincent ma jasne blond włoski, duże niebieskie oczka i pełne usta, dosłownie identyczne jak u mamy. Kolejna nieprzespana noc za nami. Mój kochany synek, czytamy w podpisie do zdjęcia.